Cześć kochani, dziś ze szczęścia wkręcą się chyba wentylator, ponieważ będę opowiadała o książce, którą pokochałam ponad życie. Kocham okładkę, kocham fabułę, kocham bohaterów, kocham autora, normalnie cztery razy K. Wyobraźcie sobie, że Sebastien de Castell, podobnie jak ja, ukończył archeologię, podobnie jak ja, porzucił pracę w wyuczonym zawodzie. Podejrzewam go też o miłość do Trzech Muszkieterów, bo gdyby nie Trzej Muszkieterowie, ta historia na pewno by się nie narodziła. Także normalnie bratnia dusza. Sebastien po rzuceniu pracy archeologa zajął się milionem rozmaitych rzeczy, między innymi pisaniem, w wyniku czego powstała ta rozpierniczająca system i to totalnie seria, chyba jedna z najlepszych serii ostatnich lat, Wielkie Płaszcze, czyli historia spod znaku płaszcza i szpady, w dodatku osadzona w świecie fantasy, która pod pewnymi względami przypomina mi Trzech Muszkieterów Aleksandra Dumas, których kocham ponad życie, doskonale o tym wiecie, ponieważ bardzo często spamuję was trzema muszkieterami. Gdy więc zobaczyłam opis tej powieści, stwierdziłam, nie ma innej opcji, muszę ją przeczytać i tak też zrobiłam. Ostrze zdrajcy to pierwsza część tego fantastycznego cyklu, w skład którego wchodzą jeszcze trzy inne książki: Cień Rycerza, Krew Świętego oraz Tron Tyrana. Bardzo podobają mi się te tytuły, bardzo podobają mi się też okładki, te projekty okładek. One razem, och, to wygląda tak pięknie, że muszę mieć te książki. Nie tylko oczywiście ze względu na okładki, ale też i przede wszystkim ze względu na treść, która jest po prostu przegenialna. To, co się tutaj dzieje, to ja pierniczę. Otóż trójka naszych bohaterów, trójka przyjaciół, niegdyś Wielkie Płaszcze, teraz tak zwane obdarte peleryny, starają się zerwać z siebie etykietkę zdrajcy, która przylgnęła do nich po pewnym wydarzeniu. Falcio, Kest oraz Brasti marzą o tym, by tak jak kiedyś przemierzać kraj z rapierem w dłoni i pieśnią w ustach, niosąc sprawiedliwość nieszczęsnym, biednym ludziom uciskanym butem kapryśnych książąt, co nie jest takie proste. Etykietka zdrajcy, to raz, to po pierwsze. A po drugie, tak jak informuje nas Falcio na początku tej książki, to co im się tu przytrafia w pierwszym rozdziale, to tylko pierwszy ze złych dni, które mają nadejść i które rzeczywiście nadchodzą. Także czego możecie oczekiwać po tej książce? Na pewno całej masy akcji i takich nieoczekiwanych, totalnie zaskakujących jej zwrotów. Do tego odrobiny magii, trochę wybornego humoru, a nawet bardzo dużo tego wybornego humoru oraz całej masy intryg. Jeżeli chodzi o ten humor, w tej książce znajdziecie wiele dialogów podszytych sarkazmem, dialogów, opisów, czy można by rzec monologów naszego głównego bohatera, Falcio Valmonda, który swoje słowa kieruje przede wszystkim do czytelników. Tak jakby siedział obok nas w jakiejś karczmie i opowiadał nam historię swojego życia i to w taki sposób, że nie sposób się nie uśmiechać czytając tę książkę, nawet w takich niezbyt przyjemnych momentach. Normalnie no ciągle się śmiałam czytając Ostrze zdrajcy, także jeżeli chodzi o humor, to mistrzostwo świata. Tak samo zresztą, no Falcio, Falcio to też świetnie wykreowana postać, tak dosłownie mistrzowsko wykreowana postać, nawet trochę lepiej od jak oni się nazywali, od Kesta oraz Brastiego. Tak jakby autor trochę więcej uwagi na nim skupił kosztem tamtej dwójki. Bardziej też jakby opisał jego przeszłość, opisał spotkanie z królem, powstanie Wielkich Płaszczy i tak dalej, ale to dopiero pierwszy tom tej serii. Może w kolejnych tomach większy nacisk położony jest na Kesta oraz Brastiego. Brastiego, który tak trochę przypominał mi z zachowania Portosa, także pożyjemy, zobaczymy. W każdym razie kolejną rzeczą, która mi się podobała, to ponury świat, w którym przyszło żyć naszym bohaterom, zwłaszcza Ryu, Ryu, tak to chyba się nazywa, to się pisze R I J O U chyba, tak mi się wydaje, nie wiem, czy dobrze to wymawiam. W każdym razie jest to miasto będące kłębowiskiem węży, z których każdy będzie cię kąsał, żeby tylko zyskać w oczach księcia. Jeśli więc możecie, omijajcie to miasto szerokim łukiem, dobrze wam radzę. Kolejna sprawa to pojedynki. Jak ja kocham pojedynki, właśnie dlatego kocham tak bardzo też Trzech Muszkieterów, prawda? Porywające pojedynki opisane tak szczegółowo, że normalnie szczęka opada do samej ziemi. Teraz taka ciekawostka z życia Sebastiana de Castell. Otóż autor tworzył kiedyś choreografię do scen walki i podejrzewam, że ta wiedza przydała mu się przy tworzeniu tej serii, bo zrobił to wszystko naprawdę genialnie. Kocham Ostrze Zdrajcy, to jest coś tak genialnego, tak cudownego, że normalnie nie wiem, co powiedzieć. Oczywiście z niecierpliwością czekam na kolejne tomy i z ogromnym bólem serca mówię, że tak, o ile Ostrze Zdrajcy nie zdeklasowało Trzech Muszkieterów Aleksandra Dumas w moim prywatnym rankingu, jednak Dumas to Dumas od zawsze na zawsze, największa miłość mojego życia. Tak, mimo wszystko uważam, że ta książka ma szansę przypaść do gustu tak bardziej młodszym czytelnikom niż Dumas. To, to, to co ja mówię, to jest takie nieskładne, bo ja ciągle nie wierzę, że w to mówię, że to mówię, ale chodzi o to, że język Sebastiana de Castell, on jest taki żywy. Widać, że ta powieść została napisana współcześnie, także sięgając po tę książkę nie będziecie odczuwać takiego znużenia, jak co niektórzy odczuwają przy Dumas, że ten język jest przestarzały i taki tam. Nie, to tego nie ma. To jest powieść taka bardzo, ale to bardzo współczesna, więc jeżeli jakimś cudem nie potraficie przebrnąć przez Dumas, czego oczywiście nie pojmuję, myślę, że spokojnie możecie zabrać się za Ostrze Zdrajcy, ponieważ tutaj spotkacie coś zupełnie innego. Owszem, też mamy tutaj męską przyjaźń, mamy tutaj przygody i tak dalej, ale ten język wydaje mi się, że jest właśnie taki bardziej współczesny, więc tak, właśnie polecam tę książkę wszystkim, ponieważ to rasowy rozpierniczacz systemu. Polecam ją oczywiście nie tylko fanom Dumas, jak zauważyliście, polecam ją każdemu, ponieważ czas spędzony w towarzystwie Falco oraz jego kompanów na pewno nie będzie czasem straconym. I teraz przypomniał mi się pewien taki blurb, który widziałam na takiej pewnej powieści historycznej, historyczno jakiejś tam, to była chyba nawet fantastyka, w każdym razie on tak fajnie mm, też pasuje do tej książki, także może go Otóż, czy chciałabym przeczytać kolejny tom, a czy foka lubi pływać? Nalejcie mi piwa, dajcie mi rapier w dłoń i poproście wydawnictwo Insignis, znękajcie je, żeby jak najszybciej wydało kolejne tomy, żeby ktoś mógł dla mnie polecieć do księgarni i przynieść mi, proszę bardzo, kolejne części tej serii Wielkich Płaszczy, ponieważ to jest coś tak genialnego, że no ja to kocham, ja to kocham, no nie da się ukryć, że to kocham, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Bardzo dziękuję za jego obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!